Jak liść przez chwilę piękny, nim go wiatr strąci z drzewa.
To wspólny koncert Krystyny Prońko i grupy osób niesłyszących podczas urodzin Stowarzyszenia Teatr Grodzki. A to jedna z prób przed tym wydarzeniem.
Tysiące słów wypowiedzianych, tysiące znaków przekazanych.
Wszystko to było możliwe dzięki działaniom Bielskiego Stowarzyszenia Artystycznego Teatr Grodzki realizującego przez 2 lata projekt Otworzymy Ci Świat współfinansowany przez Europejski Fundusz Społeczny. W ramach projektu dla osób niepełnosprawnych i osób w trudnej sytuacji życiowej stworzono 2 grupy grafiki komputerowej i 7 grup teatralnych. To jedna z grup powstała dzięki współpracy z Polskim Związkiem Głuchych i skupia osoby niesłyszące i słabosłyszące.
Duże.
Opiekunem grupy, która istnieje od 2007 roku, a obecnie realizuje program Otworzymy Ci Świat, jest tłumacz języka migowego.
W zasadzie jest to jedyna grupa tutaj na Śląsku, która jest prowadzona w profesjonalny sposób. Ponieważ amatorsko jest jeszcze jedna grupa, która jest prowadzona w Raciborzu, natomiast w Bielsku jest to pionierski projekt, przynajmniej na terenie województwa śląskiego, który zrzesza osoby niesłyszące i zachęca ich do warsztatów teatralnych i do profesjonalnych występów na scenie. Jeden w jedną, drugi w drugą stronę.
Aha, i następny, ustalmy, bo Ania robi inaczej znak, dobra?
Jak?
Zajęcia prowadzi aktorka Sabina Głuch, z którą rozmawialiśmy o przedstawieniu przygotowywanym przez grupę.
Tak, to przedstawienie nosi tytuł W poszukiwaniu pracy i ponieważ kiedyś na samym początku, bo my spotykamy się już 4 lata, zapytałam ich, co ich najbardziej denerwuje. I oni odpowiedzieli mi, że denerwuje ich brak porozumienia między osobami słyszącymi. To, że te dwa światy są niepołączone, nie ma gdzieś tam mostu między nami.
Dzień dobry. Przepraszam pana, ja chciałam się skontaktować z kierownikiem. Szukam kadr, tak. To jest moje CV.
Chcieliśmy pokazać osobom słyszącym, jak jest ciężko osobom niesłyszącym. Dlatego odwróciliśmy sytuację, czyli znajdujemy się w świecie, gdzie wszyscy porozumiewają się w języku migowym i do tego świata wchodzi osoba, która nie miga i nie może się z nimi porozumieć. W związku z tym jest na straconej pozycji.
Porozmawiać z kierownikiem. To jest moje CV, chciałabym. Tak, to są moje wszystkie dokumenty tutaj.
Nie, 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 z kierownikiem chciałabym rozmawiać, tak.
Jak zaczynałem pracę w Polskim Związku Głuchych, to widziałem, że jest bardzo duża bariera pomiędzy światem osób niesłyszących a światem słyszących. I osoby niesłyszące bardzo ostrożnie podchodziły do słyszących, z tego względu, że miały pewne obawy, bały się reakcji i tak dalej. A poprzez te warsztaty teatralne ta bariera stopniowo zanika. I w tej chwili bardzo dużą radość sprawia mi to, jak te osoby niesłyszące wychodzą na tą scenę, pokazują tą swoją sztukę, czy też migamy razem te piosenki, a słyszące są tym zachwyceni. I przez to też możemy promować świat niesłyszących i promować język migowy. Pokazujemy, że niesłyszący są wśród nas i są takimi samymi ludźmi jak wszyscy pozostali obywatele.
Moje dokumenty to tutaj są. Tak, tak, tutaj jest wszystko. Ja chciałabym pracować w państwie.
O zajęciach rozmawialiśmy z uczestnikami, tłumaczył Krzysztof Kotyniewicz.
Chciał tutaj na warsztatach współpracować z innymi głuchoniemymi, pomagać. I każdego dnia też może ćwiczyć myśli o tych zajęciach i chce chodzić, chce uczestniczyć w teatrze. Czuję się spokojny i zadowolony.
Myślę, że same zajęcia teatralne są terapeutyczne. Każde wystąpienie publiczne, to, że my pokazujemy się przed widownią, buduje ich poczucie własnej wartości. Także każdy powinien, uważam, że każdy powinien mieć możliwość chociaż raz w życiu wystąpienia na scenie i poczucia, jak to potrafi zbudować człowieka.
Robimy to też po to, żeby zachęcić słyszących do nauki języka migowego, aby mogli też swobodnie porozumiewać się z niesłyszącymi.
W zajęciach grupy bierze też udział osoba słysząca.
To jest, myślę, że nie tylko dla mnie nowość, ale dla innych ludzi też, przez to, że migamy piosenki, inni ludzie mogą zrozumieć, że każdy może robić coś takiego. Fakt, nie jest to łatwe, ale skoro udaje nam się powoli, to myślę, że można dać radę i każdy powinien wiedzieć, że da się to zrobić.
Tysiące słów wypowiedzianych.
A więc powróćmy do piosenek z urodzin Stowarzyszenia Teatr Grodzki.
Dla nas jest to bardzo atrakcyjne, bo i my słyszymy i muzykę, słowa, i jeszcze oglądamy ich, jak to oni, ich wzruszenie i to, jak oni to pokazują, prawda? My pracujemy nad tym, żeby to było jak najbardziej ciekawe dla odbiorcy, ale żeby oni też mieli w tym dużą frajdę. Pracujemy w takiej atmosferze wzajemnej akceptacji, tak staramy się budować to na naszych zajęciach, żeby oni bardziej się otwierali, nie byli skrępowani sobą nawzajem i nami prowadzącymi.
Tysiącem
Znaków przekazanych. Przekazanych. To, co łączy wszystkich ludzi.
Czy migowe wykonywanie tekstów piosenek jest rodzajem dotarcia do świata muzyki?
Muzyki nie usłyszy i nie rozumie. Nie czuje. On czuje jedynie przez te słowa, może czuć klimat tej muzyki, natomiast samej muzyki nie usłyszy.
A jednak to, co prezentuje grupa Teatru Grodzkiego, to nie tylko rytmiczne wykonywanie znaków migowych.
No oczywiście, że jest to coś więcej, ponieważ są to całe emocje, które te osoby niesłyszące wyrażają. Pomimo tego, że nie słyszą tej muzyki, ale są w stanie sobie ją wyobrazić.
Czekaj, co jest dalej? Co jest dalej? Jak dzwon?
Jak dzwon, który... Nie, jak dzwon, który zaledwie dotknąć, a już śpiewa.
Dzwon. Dotknął. Już śpiewa, dobra?
Już dotknąć, już śpiewa.
Żeby to było olbrzymie. Olbrzymie.
Duszy westchnienia, kto by tam nie znał
Miganie dla osób słyszących, które nie znają języka migowego, jest tak jakby, nie wiem, znaleźć się w jakiejś nieznanej krainie. Trochę nas to przeraża i onieśmiela, bo jest to ich język. Natomiast na scenie muszą migać w taki sposób, żeby wszyscy ludzie byli zahipnotyzowani, czyli te gesty, które na co dzień podczas rozmowy mają krótkie, szybkie, załóżmy jakąś taką energię w sobie, my na scenie musimy z nich wydobyć coś dużego i coś magicznego. W moim sercu znów się budzi miłość, wiara i nadzieja. Dziś spełniają się marzenia.
Oni czują tą muzykę, sami się też wzruszają, a niesamowicie też również to działa na osoby słyszące, które nie wyobrażają sobie, że niesłyszący mogą śpiewać muzykę.
Bo tak już w życiu jest, że marzenia się spełniają. Jeśli tego chcesz, jeśli bardzo chcesz, cały świat u moich stóp, tylko ten, co wieczną ciszą rozkołysze mnie w obłokach, gdzie anioły mnie usłyszą.